Dobra, hejo, hejo, to ja. Jestem w nowym świecie youtuberów. Liczę na wasze wsparcie. To już jest mój trzeci film i myślę, że będzie całkiem spoko. Ta gra to Rayman Legends. Słyszałem, że jest całkiem popularna. Trochę mi się laguje, ale to szybko zniknie. No, widzicie. Okej, to sobie wybiorę moją ulubioną postać. I teraz przejdę z wami pierwszą misję. Mam nadzieję, że się spodoba. Mi się ta gra podoba. Widzicie to? Wszystkie stworki z tej mapy zdobyłem. Przyznam, łatwa nie jest, chociaż jest pierwszą kampanią. Pokażę też tajemne miejsca, w które warto pójść.
Krowa i krowy.
A to radzę wam zbierać przed początkiem gry, bo to jest dodatkowe życie. I mamy tutaj takie serduszko. Okej. Ta postać nazywa się Globox. W innych częściach jest śmieszną postacią.
Pomogłem ci.
No to zapylamy po misji. Wszystkie malaki też wam pokażę, gdzie są. A jeżeli was interesuje, jak się nazywają te żółte światełka, to się nazywa lum. A to są malaki, te niebieskie stworki. Okej. To jest bardzo dobre na ekspienie sobie trochę lumów. Kurde, nie udało mi się. A te fioletowe lumy dodają wam więcej, dwa razy więcej pointów. Headshot. Dobra, dzięki. Ona mi też dała serduszko, ale już miałem. O, to jest jeden z moich ulubionych tych, bo sobie robię trochę z niego zwały czasami. Z tego buraczka dostaje się życie, a z tego expa, pieniądze, to znaczy się.
Pieniądze.
Okej, on go umie gilgotać i to jest trochę śmieszne. Headshot, pięknie. No to teraz biegniemy, biegniemy i ze Spartasa cię. A myślę, że nie dasz mi podejść. O, dałeś, dzięki. Okej, wchodzimy.
Wszystko w tej grze jest fajne, poza minusami, którymi jest te. Na początku gry się znaczy trochę się laguje i drugi minus to, że na początku gry jest lipne sterowanie. O, tam są lumy, przydałoby się je zdobyć.
Oczywiście.
O kurczę. Okej. Hopa, boom headshot. Hihi. Zapomniałeś, że nie umiesz pływać? Ja ci tylko życie ratowałem. Bam! Dobra. Uff. Ja pierdziu. Uhi. Dobra. Headshot. Giń, ścierwo. Okej. Ta żabka wam pomoże w większości misji. Sterowanie nią jest łatwe. O, na przykład tutaj. Tego punktu nie przejdziecie bez jej pomocy. Aha. Ty, ty, ty. Biegniemy, biegniemy i rozwalamy. Ładnie. Okej. No to im szybciej przejdziemy, tym więcej czasu będzie na podziękowania. O. Złota moneta, jak mój braciszek zauważył. <clears throat> Ona dodaje dużo lumów. Czyli jakby pieniędzy. Jak już wspominałem, to też pointy. Okej. Press jump. Dobra. Okej. O kurde! Łapuk! No ja pierdziu, no jak świat. I pamiętajcie, że pokazuję wam też ukryte miejsca, nie że wy wiecie. Okej.
Dzień dobry, witam.
Okej. Może i nie będę mieć z tego złota, no ale zawsze ten. Zawsze coś, no. Bo ja te levele przychodziłem po 10 razy, żeby o kurde, złoto, no ja pierdziu zdobyć. O to... Okej. No spuść mi go, dobra. Hopa, ja lecę. O, zapomniałem, że nie umiem latać. Nie wiem, ta żabka też czasami bywa głupia.
Okej, teraz będzie wkurzająco, bo jeden duch jest tu, drugi tu i jeb! Piękne przywalenie, proszę Państwa. Może uda mi się objaśnić Wam. O, patrzcie, mniej więcej tutaj powinniście mieć takie coś jak zdrapka. I wtedy wchodzicie w pole takie... No ja na przykład muszę nacisnąć U, żeby do niego wejść. O, macie tutaj U Open. I to jest takie coś. Lucky Tickets, zdrapka po angielsku. O kurczę, zlagowało mi się troszkę. Przepraszam. To wina mojego słabego kompa. No i każdemu się laguje, jak jest zdrapka na początku. Okej. Oby był potworek, ja lubię potworki. Jest potworek. I te potworki wyglądają tak. Jeszcze mi została jedna zdrapka, ale tam nie, <laughs> jaki tost, kurde. Rozwaliło mnie to.
No.
Okej, dobra, tościku. <laughs> Kurde, rozwala to. Okej. Tu macie Back to Origins, czyli dodatkową kampanię. Kung Fu, jeżeli chcecie sobie wybrać tutaj tryb w Options dwóch, trzech graczy, to robicie sobie piłkę nożną. Challenges to osiągnięcia. Bohaterowie to już na początku gry było, a ta żabka, jeżeli skoczysz, to ona ci pisze mądrą rzecz. Tutaj są wszystkie rozdziały. Ja mówię kampanię, ale mój kolega mówi rozdziały, więc ja też powiem rozdziały. Jeszcze zbiorę ostatnią żabkę, znaczy zdrapkę, przepraszam. I skończę dzisiejszy odcinek. Obiecuję, że następny będzie bardziej emocjonujący. Słowo honoru. Jest! To są właśnie te lumy. One dodają te... Dzięki nim można kupić nowe postacie. Następny level, ten jest in trouble. Zapowiem wam tylko. To będzie Creepy Castle. Przyznam, że łatwe jest, bo złoty medal mam. Wszystkie malaki też. Dziękuję wam, że mnie obejrzeliście.